Sochan to jest przede wszystkim kłopot jeden poważny, jego zdrowie. On rozegrał do tej pory w tych trzech sezonach, ten się zaczął, dzisiaj był w cywilu. Nie grał. Rozegrał 75% spotkań przez te 3 lata, więc to jest mało. I to hamuje jego rozwój moim zdaniem i to jest duża zagadka, co będzie z Jeremim, jeżeli zdrowie mu nie dopisze, bo to jest fajny chłopak, który jest jednym z lepszych obrońców w lidze, więc mógłby mieć świetne miejsce w tej lidze przez lata, ale najważniejsze jest pytanie, na które nie umiemy sobie odpowiedzieć nikt, jak będzie wyglądała jego zdolność do gry pod względem zdrowotnym.
Ta informacja, która przyszła a propos Sochana chyba dzień przed startem sezonu, że klub nie przedłużył z nim kontraktu. Co to dokładnie oznacza?
No to oznacza, że będzie po tym sezonie wolnym albo zastrzeżonym agentem.
Ale tak po ludzku, co to <laughs> oznacza?
Znaczy, że będzie mógł, że nawet do tego stopnia, że mogą go wymienić w trakcie sezonu.
Mhm.
W lutym jest ten okres wymian i tu może dojść do wymiany, bo mam takie wrażenie, że następca Grega Popowicza, a Sochan był Grega Popowicza ulubionym graczem, jak wiemy, następca jego, jego asystent Mitch Johnson, nie mam wrażenia, żeby doceniał potencjał Jeremiego. Takie mam, mogę się mylić bardzo, ale z daleka tak to widzę.